To teraz pani senator Gosiewska.
Dziękuję bardzo. Panie ministrze, ja mam takie pytanie w kontekście przesunięcia tych znacznych pieniędzy do F U S u. Na ile miliardów złotych mniej Ministerstwo Finansów szacuje wpływy składek do Z U S i N F Z w dwa tysiące dwunastym roku? Moje drugie pytanie, ponieważ to nie było omówione na Komisji Budżetu, mam tutaj doprecyzowanie i też wypowiedź była pana senatora sprawozdawcy. Prosilibyśmy o takie wyliczenie. Drugie moje pytanie, pan mówił o tych gigantycznych środkach na służbę zdrowia. Nas jako pacjentów, obywateli inter-, nie inter-, mniej interesuje, jak gigantyczne środki są przeznaczane, tylko jak funkcjonuje, jaka jest jakość e, funkcjonowania tej służby zdrowia. I moje pytanie, w jaki sposób Ministerstwo Finansów planuje pokryć roszczenia z tytułu tak zwanych nadwykonań szpitali, wynoszące obecnie około dwa i pół miliarda złotych oraz niezapłacone faktury Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad na rzecz małych polskich podwykonawców. I tutaj według moich informacji te roszczenia szacowane są na około trzy miliardy złotych. Kolejne pytanie, dlaczego, może sobie to odpuszczę. Kolejne moje pytanie, czy Ministerstwo Finansów w roku dwa tysiące trzynastym przewiduje kolejne podwyżki akcyzy? I na koniec, panie ministrze, z przykrością, ale ponieważ nikt z marszałków prowadzących nie zwrócił panu uwagi, ja chciałabym zwrócić uwagę na niestosowność pana zachowania tutaj w tym miejscu jako ministra finansów i władzy wykonawczej. My oczekujemy szacunku, merytorycznych odpowiedzi, a nie tych pana, no nie wiem, może w pana ocenie są to dowcipy, ale w mojej ocenie są to takie kpiny, żenujące. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, panie ministrze.
Dziękuję bardzo. Um, tutaj naprawdę nie bardzo wiem, o co chodzi, jeśli e, e, pani senator mówi o nadwykonaniach N F Z szpitali, bo to są zobowiązania, o ile są w ogóle takie zobowiązania N F Z-u. Bo to tak naprawdę nie są zobowiązania, bo szpitale podjęły się działań, których nie miały, nie miały, na które nie miały, nie miały kontraktów.
O fakturach G D A K I to ja myślę, że pani, pani senator powinna się zapytać ministra, ministra transportu, bo to jest jego, jego resort. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o, jeszcze było trzecie pytanie, pani marszałek, przepraszam. Pierwsze pytanie.
Pani senator, proszę.
Chodzi o podwyżkę akcyzy.
Pierwsze.
Czy planuje pan w dwa tysiące trzynastym roku?
Znaczy, są te standardowe podwyżki dotyczące tytoniu, które w budżecie są opisane i pani, pani minister może pani dokładnie, dokładnie na to, na to powiedzieć. One wynikają z dojścia do poziomów określonych przez, przez Unię, przez Unię Europejską. Mamy kilka lat na osiągnięcie tego poziomu i oczywiście niedobrze by było, żeby ten, to pod, ten podskok był, czy ten wzrost był nagły i odbył się w jednym ostatnim roku. Ja myślę, że gdy, jeżeli pani senator słuchała moich odpowiedzi, to pani usłyszała, że wtedy, kiedy pytania były merytoryczne, to moje odpowiedzi były jak najbardziej szczegółowe i merytoryczne. Wtedy, kiedy pytania były polityczne, retoryczne, e, e, tendencyjne, to odpowiadałem tak, jak uważam, uważam za stosowne. I nie uważam, aby pani senator miała specjalnie prawo, aby mi zwracać uwagę. Myślę, że w polityce odpowiadamy tak, jak pytania na to zasługują i mam zamiar tak czynić. Dziękuję.